Zaczynamy dzisiaj od sytuacji w Ukrainie, od ukraińskiej ofensywy w obwodzie chersońskim. Na jakim jest etapie, czym to może się skończyć? O tym już teraz porozmawiam z generałem brygady rezerwy doktorem Jarosławem Kraszewskim, byłym szefem Wojsk Rakietowych i Artylerii Wojsk Lądowych. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Trwa ukraińska ofensywa w obwodzie chersońskim. Armia ukraińska odzyskała co najmniej 4 miejscowości na południu kraju. Czy możemy powiedzieć, panie generale, że ta ofensywa właśnie w obwodzie chersońskim rozpędza się?
Panie redaktor, szanowni państwo, po pierwsze to bardziej kontratak jest z głównym celem odzyskania miejscowości Chersoń i wyjścia wojsk ukraińskich na rubież tutaj w kierunku na Kachowkę i dalej na Zaporoże, bo nie zapominajmy, kluczowym elementem infrastruktury krytycznej, który dalej pozostaje w rękach rosyjskich, jest elektrownia atomowa i Ukraińcy prawdopodobnie chcą jak najszybciej przybliżyć się do tej elektrowni, do tego obiektu, mieć kontrolę nad tym wschodnim Dnieprem i co najważniejsze, uniemożliwić Rosjanom przegrupowanie wojsk z kierunku Krymu na Donbas. Jeżeli będzie to główny obszar, gdzie tam właśnie Ukraińcy będą prowadzili tą główną kontrofensywę, żeby Rosjanie nie mogli wspierać swoich wojsk już będących w kontakcie bojowym w walce z pododdziałami ukraińskimi.
Panie generale, o czym może świadczyć ta wzmożona działalność wojsk ukraińskich? O rosnącej sile Ukraińców, czy też słabnącej sile Rosjan?
Panie redaktor, jedno i drugie, bo pododdziały ukraińskie cały czas są wspierane przez Zjednoczony Zachód, który dostarcza uzbrojenie i przede wszystkim amunicję, bo ta jest kluczowa w tym konflikcie dla strony ukraińskiej. Druga rzecz, parametr czasu, bo jak wcześniej wielu ekspertów podkreślało, no Ukraińcy muszą zdążyć przed po pierwsze porą deszczową, czyli tą środkiem jesieni, gdzie te czarnoziemy będące właśnie po wschodniej stronie Dniepru uniemożliwią użytkowanie albo znacząco ograniczą użytkowanie ciężkiego sprzętu. No i przede wszystkim zdążyć przed zimą. Oceniam, że ten kierunek południowy to będzie kluczowy do zimy, żeby odzyskać właśnie kontrolę nad tym, co się dzieje na tej rubieży Chersoń, Zaporoże, odciąć Krym od możliwości wspierania Donbasu i na wiosnę niestety, bo tu będą musieli Ukraińcy poczekać, dojdzie do głównego uderzenia w celu odzyskania utraconego terenu. Nie sądzę, żeby Ukraińcy zdążyli z jednym i z drugim przed przyjściem pory zimowej.
Panie generale, na ile ocenia pan szansę powodzenia właśnie tych działań ze strony ukraińskiej?
Ja je oceniam bardzo wysoko. Ukraińcy posiadają w tej chwili środki ogniowe do precyzyjnego rażenia. Nie potrzebują wystrzeliwania tysięcy sztuk amunicji, tak jak robią to Rosjanie, gdzie strzelają do pustych pól, tylko obsianych zbożem, bądź też na których znajdują się inne uprawy rolnicze. Ukraińcy wykonują chirurgiczne wręcz uderzenia ogniowe na składy amunicji, składy paliw, krytyczne elementy baz wojskowych. Tutaj dobrym przykładem jest właśnie niedawno wykonane ataki na Krymie na bazę sił powietrznych. W ten sposób pozbawiają pododdziały rosyjskie dostępu do amunicji, a wszyscy jednakowoż podkreślają, że ta Rosjanom już się kończy i Rosjanie szukają partnerów do tego, żeby wspomóc ich przemysł obronny w produkcji amunicji, a przede wszystkim środków precyzyjnych, które podobnie jak Ukraińcy mogliby wykorzystać do chirurgicznych uderzeń. W co wątpię, bo od samego początku Rosjanie demonstrują, że strzelają do byle czego, ważne, żeby zadać maksymalne straty. Nieważne, czy to jest infrastruktura wojskowa, czy cywilna, ważne, żeby była po stronie ukraińskiej.
Panie generale, wspomniał pan o tych brakach ze strony rosyjskiej, jeżeli chodzi o broń precyzyjną. Jak donosi Łukasz Maziewski na portalu O2, analitycy wojskowi i eksperci wskazują właśnie, że Rosjanom powoli kończą się zapasy broni precyzyjnej i Rosjanie mieliby dostawać pociski PJ-10 od rosyjsko-indyjskiej firmy BrahMos. Czy to realna transakcja? Myśli pan, że rzeczywiście do tego dojdzie i z tego kierunku napłynie broń dla Rosji?
Po pierwsze, panie redaktor, te doniesienia medialne świadczą o tym, że Rosjanie nie są w stanie sami produkować tych zaawansowanych rodzajów amunicji. Mówię tu o amunicji precyzyjnej, a amunicji samonaprowadzającej się. Potrzebują partnerów na zewnątrz swojego kraju. To oznacza jedno, że sankcje nałożone przez Zachód w tym obszarze przynoszą szczególne skutki uniemożliwiające produkcję właśnie tego rodzaju uzbrojenia. Sądzę, że Indie nie powinny wyrazić zgody na wspieranie reżimu Putina w wojnie z Ukrainą, bo byłaby to porażka dla Indii. Indie muszą szukać partnerów swoich raczej gdzie indziej i na pewno nie jest to Federacja Rosyjska. No, jeżeli dojdzie do takiego kontraktu i ta firma dostarczy, obojętnie czy to będzie amunicja klasyczna, ta tradycyjna, standardowa, konwencjonalna, czy będzie to zaawansowana amunicja i systemy rakietowe, będzie to totalna porażka Indii na arenie międzynarodowej. No oczywiście, jeżeli by doszło do takiej dostawy, no, stawia to Ukraińców w trochę skomplikowanej sytuacji, bo kolejny raz Zachód będzie musiał przyspieszyć i zwiększyć dostawy systemów przede wszystkim rakietowych. Mam tu na myśli główny system, który najwięcej robi roboty w tej chwili na ukraińskim teatrze działań wojennych. Mówię tutaj o systemie HIMARS i rakietach do tych wyrzutni rakietowych.
Tymczasem, panie generale, Rosjanie szukają sojuszników niemal wszędzie, jak donosi The Washington Post. Iran wysłał drony Mohajer 6 i Shahed właśnie do Rosji. O czym świadczy ta informacja i ten przesył właśnie dronów ze strony irańskiej?
No, po pierwsze, pani redaktor, świadczy o tym, że drony zaczynają odgrywać bardzo poważną rolę w obecnych i przyszłych konfliktach zbrojnych. Miejmy nadzieję, że nie będzie dochodziło do nich, że są środkiem walki, z którym trzeba się poważnie liczyć. Są środkiem walki, który zmieni na pewno nasze podejście do działań bojowych. Drugi aspekt tego doniesienia jest taki, że po raz kolejny Rosjanie nie są w stanie zrobić zaawansowanych systemów bezpilotowych, które by mogły skutecznie razić przeciwnika, nieważne czy to jest Ukraina, czy to będzie w przyszłości ktokolwiek inny. Szukają rozwiązań właśnie w Iranie. Ja oceniam, że system irański jest znacząco gorszy od systemu tureckiego, mam tu na myśli BT-2 Bayraktara. I widzą Rosjanie możliwość, podobnie bazując zresztą na doświadczeniach Ukraińców, że za pomocą takich systemów walki, jakimi są bezpilotowce, mogą przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, więc te systemy są im niezbędnie szybko, pilnie potrzebne.
Panie generale, wspominał pan o tym, jak ważna jest ta zaporoska elektrownia. W tym tygodniu w okupowanej przez Rosjan elektrowni w Zaporożu mają pojawić się przedstawiciele Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej. Pytanie, czy uda im się wejść na teren elektrowni z inspekcją? Jak ocenia pan tę szansę?
Jest to bardzo dobre pytanie, pani redaktor, bo wszyscy wiemy, że Rosjanie używają kolejnych forteli i na przykład rozmieszczają systemy artyleryjskie i rakietowe na terenie elektrowni, stamtąd prowadzą ostrzał terytorium Ukrainy, wiedząc, że no, Ukraińcy nie mogą otworzyć ognia, bo przyczynią się bezpośrednio do uwolnienia obłoku radioaktywnego, który no, przyniesie wiele, wiele strat wśród ludności ukraińskiej. Rosjanie moim zdaniem będą trzymali jak najdłużej w swoich rękach tą elektrownię, ponieważ będzie to oprócz gazu i ropy naftowej kolejne narzędzie w rękach Putina, za pomocą którego będzie mógł szantażować i Ukrainę, i kraje sąsiednie. Tydzień temu bodajże czytałem, że Rosjanie zamierzają przepiąć sieć trakcyjną i dostarczać tylko prąd do tych obszarów, gdzie zamieszkuje ludność rosyjskojęzyczna i część energii elektrycznej z tej elektrowni ma iść bezpośrednio traktami energetycznymi do Rosji, czyli będzie to oprócz gazu i ropy narzędzie wymuszania pewnych ustępstw ze strony i Ukraińców, i Zachodu tuż przed porą zimową, bo nie wyobrażam sobie, żeby ludność Ukrainy została poważnie odcięta od dostępu do energii elektrycznej. Poza tym, szanowna pani redaktor, będą trzymali, bo są w stanie kontrolować uwalnianie się obłoku radioaktywnego. I w momencie, kiedy szala zwycięstwa będzie, i miejmy nadzieję, że tak się stanie po stronie ukraińskiej, Rosjanie mogą doprowadzić do kontrolowanego uwolnienia obłoku radioaktywnego. I teraz w zależności od warunków pogodowych, a przede wszystkim kierunku i prędkości wiatru, mogą tym obłokiem oddziaływać na przede wszystkim wojska ukraińskie, co jest bardzo niebezpieczne.
Panie generale, czy mogą się posłużyć tutaj jakąś prowokacją, żeby właśnie doprowadzić do tej katastrofy jądrowej? Możemy się tego spodziewać po Rosjanach?
Oczywiście, że tak. No, po lekturze Litwinienki i Politkowskiej wiemy, że FSB słynie z tego, że wysadzano bloki mieszkalne razem z ludnością zamieszkującą właśnie te bloki, dokonywano innych prowokacji tylko i wyłącznie po to, żeby udowodnić zasadność funkcjonowania i alokowania pieniędzy na FSB. Tutaj w warunkach prowadzenia działań wojennych, działań bojowych, dla Rosjan to żaden problem powiedzieć, że to Ukraińcy przecież ostrzelali tą elektrownię, a de facto ostrzał zostanie wykonany przez samych Rosjan. Nie będą patrzyli, bo oni się nie liczą ze swoimi żołnierzami, nie dbają o nich, nie szanują ich. Przypomnę, że jest to jedna z nielicznych armii, gdzie do chwili obecnej przełożony może uderzyć żołnierza i za to nie grozi mu żadna kara. Dlatego też dla nich to nie będzie jakieś wielkie wyzwanie, jakiś wielki problem wykonania ostrzału swoich wojsk tylko i wyłącznie po to, żeby udowodnić, że to była prowokacja.
Rosjanie nie mają momentami żadnych granic, pokazali to podczas wojny w Ukrainie już niestety niejednokrotnie. Ze zdjęć satelitarnych opublikowanych przez izraelską firmę ImageSat International wynika, że Rosja przenosi część swojej obrony przeciwlotniczej z Syrii do okupowanego 2014 roku Krymu. Jeżeli tak faktycznie jest, panie generale, jak bardzo wzmocni to obronę przeciwlotniczą Rosji i jaki cel ma właśnie takie działanie?
Cel jest główny. Rosjanie spodziewają się, że Ukraińcy w tym kluczowym momencie prowadzenia działań kontrofensywnych użyją ponownie systemów Bayraktar BT-2 do rażenia kluczowych elementów ugrupowania bojowego Federacji Rosyjskiej i kluczowych elementów baz wojskowych, które jeszcze się znajdują. Mogą też użyć do odcinania dróg odejścia pododdziałów rosyjskich z terytorium Krymu. Dlatego też jedynym skutecznym narzędziem w tej chwili jest wzmocnienie obrony przeciwlotniczej, bo takie sygnały puszczone do opinii publicznej, że właśnie przegrupowanie systemów przeciwlotniczych zdolnych do zwalczania bezpilotowców, to w tej chwili dla Rosjan cień szansy na to, że Ukraińcy będą musieli zweryfikować plany operacyjne odnośnie bojowego użycia tego konkretnego środka walki. Także Rosjanie są świadomi tego, że jeżeli nie wzmocnią obrony przeciwlotniczej, nie będą dysponowali systemami do trakowania i neutralizacji dronów i bezpilotowców, kontrofensywa chersońska i zamknięcie Krymu przez Ukraińców zakończy się sukcesem Ukraińców.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Generał Jarosław Kraszewski był gościem programu Newsroom. Dziękuję bardzo, panie generale.
Dziękuję, panie redaktor, kłaniam się.